4 lipca 1187 roku wydarzyło się coś, co zmieniło historię wojen krzyżowych na zawsze. Potężna armia chrześcijańska, licząca według różnych źródeł od 20 do 60 tysięcy rycerzy i piechurów, została doszczętnie rozbita przez siły Saladyna w bitwie pod Hattin. To nie była zwykła średniowieczna bitwa. To był moment, w którym Królestwo Jerozolimskie przestało istnieć jako realna siła militarna. Templariusze, hospitalierzy, rycerze chrześcijańscy z całej Europy. Wszyscy polegli lub trafili do niewoli tego jednego upalnego dnia. Jak do tego doszło? Jak muzułmańscy wojownicy pod wodzą genialnego stratega zdołali pokonać najpotężniejszą armię krzyżowców, jaką kiedykolwiek zebrano w Ziemi Świętej? W tym filmie pokażę Ci dokładnie, jak spryt, cierpliwość i znajomość terenu okazały się ważniejsze niż liczebność i ciężka zbroja. Żeby zrozumieć, dlaczego bitwa pod Hattin była tak druzgocąca dla chrześcijan, musimy cofnąć się o kilka lat i przyjrzeć się sytuacji politycznej w regionie. Królestwo Jerozolimskie w latach 80. XII wieku było państwem podzielonym, osłabionym wewnętrznymi konfliktami i kierowanym przez ludzi, którzy nie dorośli do swoich zadań. Historie takie jak ta, którą zaraz opowiem o Guidonie de Lusignan, prawie nigdy nie pojawiają się w podręcznikach. A najbardziej zdumiewające jest to, że podczas moich badań znalazłem relacje z epoki, które całkowicie zmieniają sposób, w jaki rozumiemy ten epizod. Nie udało mi się zawrzeć wszystkich szczegółów w tym filmie, ale w materiałach uzupełniających znajdziesz pełne historie rycerzy i przywódców tamtej epoki. Link jest w opisie dla tych, którzy chcą poznać więcej niż to, co pokazuję tutaj. Guidon de Lusignan, król Jerozolimy, był człowiekiem ambitnym, ale pozbawionym zdolności przywódczych. Tron zdobył przez małżeństwo z Sybillą, siostrą zmarłego króla Baldwina V. Większość baronów królestwa uważała go za uzurpatora i słabeusza. I mieli rację. Po drugiej stronie stał Salah ad-Din Yusuf ibn Ayyub, znany w Europie jako Saladyn. Ten kurdyjski wojownik zjednoczył pod swoim panowaniem Egipt, Syrię i Mezopotamię. Był genialnym strategiem, ale też człowiekiem o niezwykłym kodeksie honorowym. Kroniki zarówno chrześcijańskie, jak i muzułmańskie opisują go jako władcę sprawiedliwego, który potrafił okazać miłosierdzie pokonanym wrogom. Saladyn od lat prowadził dżihad przeciwko państwom krzyżowców. Jednak nie był to dziki fanatyk, jak często przedstawiają go europejskie filmy. To był cierpliwy polityk, który wiedział, że wojny krzyżowe można wygrać nie tylko na polu bitwy, ale przede wszystkim w sferze dyplomacji i ekonomii. Kluczową postacią po stronie chrześcijańskiej był Renald z Chatillon, pan zamku Kerak. Ten były krzyżowiec był prawdziwym awanturnikiem, który wielokrotnie łamał rozejmy z muzułmanami, atakując karawany handlowe i pielgrzymów zmierzających do Mekki. Dla Saladyna stał się osobistym wrogiem. Sułtan przysiągł, że zabije go własną ręką. Trzecią istotną postacią był Rajmund III z Trypolisu, najzdolniejszy z baronów łacińskich. Znał arabski, rozumiał mentalność przeciwnika i wielokrotnie ostrzegał przed wojną z Saladynem. Niestety jego głos został zagłuszony przez jastrzębi na dworze królewskim. Sytuacja w regionie była napięta od miesięcy. W roku 1186 Renald z Chatillon zaatakował wielką karawanę, w której według niektórych źródeł podróżowała siostra samego Saladyna. To był policzek, którego sułtan nie mógł zignorować. Przygotowania do wielkiej wyprawy rozpoczęły się natychmiast. Wiosną 1187 roku obie strony gromadziły swoje siły. Saladyn zgromadził armię liczącą według różnych szacunków od 20 do 30 tysięcy wojowników. Byli wśród nich ciężko zbrojni mameluccy kawalerzyści, lekka jazda turecka słynąca z techniki walki łukiem na koniu oraz piechota egipska i syryjska. Muzułmańscy wojownicy Saladyna mieli jedną ogromną przewagę. Doskonale znali teren i warunki klimatyczne. Wiedzieli, gdzie są źródła wody, które wąwozy nadają się do zasadzek, a które drogi prowadzą donikąd. Ta wiedza okaże się kluczowa. Po stronie chrześcijańskiej król Gwidon zarządził powszechne pospolite ruszenie. Z całego Królestwa Jerozolimskiego, z hrabstwa Trypolisu i księstwa Antiochii ściągnięto wszystkich zdolnych do walki mężczyzn. Według kronikarza Wilhelma z Tyru zebrano około 1200 rycerzy ciężkozbrojnych, co było absolutnym rekordem w historii krucjat. Do tego doliczyć trzeba kilkanaście tysięcy piechoty i sergentów, czyli lżej zbrojnych jeźdźców. Templariusze i hospitalierzy wystawili swoje pełne kontyngenty. Te dwa zakony rycerskie stanowiły elitę armii krzyżowców. Każdy templariusz był wart 10 zwykłych żołnierzy, przynajmniej tak twierdzili sami członkowie zakonu. Ich biały płaszcz z czerwonym krzyżem wzbudzał respekt zarówno wśród przyjaciół, jak i wrogów. Jednak armia chrześcijańska miała poważny problem logistyczny. Zgromadzenie tak wielkich sił w jednym miejscu wymagało ogromnych zasobów wody i żywności, a lato w Palestynie jest bezlitosne. Temperatury przekraczające 40 stopni, suche powietrze i brak cienia potrafią zabić równie skutecznie jak miecz wroga. Wielki mistrz templariuszy Gerard de Ridefort był zagorzałym zwolennikiem wojny.
Nienawidził Rajmunda z Trypolisu i przekonywał króla, że jedynie natychmiastowy atak może uratować sytuację. Tragiczny błąd, który kosztował życie tysięcy ludzi. 1 maja 1187 roku Saladyn przekroczył Jordan z główną armią. Jednocześnie wysłał silny oddział pod dowództwem swojego syna Al-Afdala, by zaatakował Galileę. To był klasyczny manewr rozpraszający uwagę przeciwnika. Rycerze chrześcijańscy zebrali się w obozie pod Saforią, gdzie znajdowały się obfite źródła wody. To była doskonała pozycja defensywna. Rajmund z Trypolisu błagał króla, by pozostał na miejscu i zmusił Saladyna do ataku na przygotowane pozycje. Sułtan nie mógłby utrzymać tak wielkiej armii w polu przez dłuższy czas. Musiałby się wycofać. Ale wtedy nadeszła wiadomość, która zmieniła wszystko. Saladyn obległ Tyberiadę, gdzie znajdowała się żona Rajmunda. Paradoksalnie, sam Rajmund radził, by nie ruszać na odsiecz. Twierdził, że jego żona jest bezpieczna, bo Saladyn nie morduje kobiet i dzieci. Ważniejsze było zachowanie armii w całości. Gerard de Ridefort wykorzystał sytuację. Oskarżył Rajmunda o tchórzostwo i zdradę. Przekonał króla Gwidona, że honor rycerski wymaga natychmiastowego marszu na Tyberiadę. 3 lipca armia chrześcijańska wyruszyła w pochód przez suchą, spaloną słońcem pustynię. Marsz z Saforii do Tyberiady to około 30 kilometrów przez teren praktycznie pozbawiony wody. W lipcowym upale, w ciężkich zbrojach z tysiącami koni wymagających pojenia, była to droga przez piekło. Saladyn doskonale wiedział, co robi. Jego lekka kawaleria nieustannie nękała kolumnę marszową, atakując z flanek i tyłu, by natychmiast się wycofać, gdy rycerze próbowali kontratakować. Taktyka znana jako kar i far, atak i odwrót, była śmiertelnie skuteczna przeciwko ciężko zbrojnym Europejczykom. To, co widzieliśmy przed chwilą o taktyce muzułmańskiej kawalerii, to tylko wierzchołek góry lodowej. Najbardziej zaskoczyły mnie szczegóły techniczne, które nie pojawiają się nawet w specjalistycznych opracowaniach, a które całkowicie zmieniają rozumienie, jak ta taktyka działała. W materiałach uzupełniających zamieściłem diagramy i rekonstrukcję tych manewrów. Link jest w opisie. Do wieczora 3 lipca armia chrześcijańska dotarła do płaskowyżu koło wioski Hattin, u stóp charakterystycznego wzgórza zwanego Rogami Hattin. Byli wykończeni, spragnieni i zdemoralizowani. Przed nimi znajdowało się jezioro Tyberiadzkie z upragnioną wodą, ale drogi do niego broniły wojska Saladyna. Rajmund błagał o nocny atak, by przebić się do jeziora. Król Gwidon odmówił. Zdecydował, że armia rozbije obóz i odpocznie do rana. To była decyzja fatalna. Noc z 3 na 4 lipca była koszmarem. Saladyn rozkazał podpalić suche zarośla wokół obozu chrześcijańskiego. Dym dusił żołnierzy, którzy i tak umierali z pragnienia.
Muzułmańscy łucznicy strzelali w ciemność, nie pozwalając nikomu zasnąć. A z obozów Saladyna dochodził dźwięk bulgoczącej wody, którą ostentacyjnie wlewano w piasek. O świcie 4 lipca 1187 roku rozpoczęła się właściwa bitwa pod Hattin. Armia chrześcijańska była już na skraju załamania. Kronikarz arabski Ibn al-Atir pisał, że rycerze ledwo trzymali się na koniach. Gwidon rozkazał atak w kierunku jeziora. Ale piechota oszalała z pragnienia. Rzuciła się ku wzgórzu rogów Hattin, wierząc, że znajdzie tam wodę lub przynajmniej schronienie. To rozerwało szyki armii na dwie części. Saladyn natychmiast to wykorzystał. Jego kawaleria wbiła się klinem między piechotę a rycerstwo. Teraz mógł niszczyć obie grupy osobno. Rajmund z Trypolisu, dowodzący awangardą, przeprowadził ostatnią szarżę. Przez moment wydawało się, że przebije linie muzułmańskie. Ale wojska Saladyna po prostu się rozstąpiły, przepuszczając rycerzy, a potem zamknęły się za nimi. Rajmund uciekł z pola bitwy z garstką ludzi i już nigdy nie pozbył się oskarżeń o zdradę. Na wzgórzu pozostała reszta armii, otoczona ze wszystkich stron. Templariusze i hospitalierzy walczyli do końca, schodząc z koni, by bronić się pieszo, gdy zabrakło im wierzchowców. Wielki mistrz hospitalierzy Roger de Moulins zginął w walce. Gerard de Ridefort dostał się do niewoli. Czerwony namiot króla Gwidona stał się ostatnim punktem oporu. Wokół niego skupiła się garstka rycerzy broniących prawdziwego krzyża, najświętszej relikwii chrześcijaństwa, fragmentu krzyża, na którym według tradycji umarł Jezus. Gdy namiot w końcu upadł, bitwa była skończona. Straty chrześcijańskie były katastrofalne. Zginęło lub dostało się do niewoli praktycznie całe rycerstwo Królestwa Jerozolimskiego. Prawdziwy krzyż wpadł w ręce muzułmanów i nigdy nie został odzyskany. Wieczorem 4 lipca Saladyn przyjął kapitulację w swoim namiocie. Scena, która rozegrała się wewnątrz, przeszła do legendy. Król Gwidon i Renald z Chatillon zostali wprowadzeni przed oblicze sułtana. Gwidon, trzęsący się ze strachu i pragnienia, otrzymał od Saladyna puchar zimnego sorbetu. To był gest łaski. W tradycji arabskiej podanie napoju gościowi oznaczało, że jego życie jest bezpieczne. Ale gdy Gwidon podał puchar Renaldowi, Saladyn natychmiast interweniował. To ty mu dałeś pić, nie ja, je powiedział. Następnie oskarżył Renalda o łamanie przysiąg i atakowanie pielgrzymów. Gdy ten odpowiedział arogancko, Saladyn wyciągnął miecz i jednym cięciem rozciął mu ramię. Straże dokończyły dzieła. Gwidon był przerażony, ale Saladyn uspokoił go. Królowie nie zabijają królów, ten człowiek przekroczył wszelkie granice. Los templariuszy i hospitalierzy był tragiczny. Saladyn nakazał ściąć wszystkich pojmanych członków obu zakonów, około 230 rycerzy.
Egzekucje przeprowadzili suficcy mistycy i uczeni islamscy, którzy towarzyszyli armii. Zwykli rycerze chrześcijańscy mogli wykupić się z niewoli, ale dla zakonników nie było litości. Dlaczego taka surowość wobec templariuszy i hospitalierzy? Saladyn wiedział, że są oni najbardziej fanatycznymi i najlepiej wyszkolonymi wojownikami wroga. Wypuszczenie ich oznaczałoby konieczność walczenia z nimi ponownie. Poza tym zakonnicy ślubowali, że nie przyjmą wykupu. Woleli śmierć od hańby. Arabski kronikarz Imad ad-Din al-Isfahani, naoczny świadek wydarzeń, opisywał bitwę pod Hattin jako dzień chwały dla islamu. Pisał o pobojowisku usianym trupami krzyżowców, o słońcu czerwonym od pożarów, o triumfie prawdziwej wiary. Z kolei Wilhelm z Tyru i jego kontynuatorzy przedstawiali klęskę jako karę boską za grzechy krzyżowców, za pychę, chciwość i wewnętrzne waśnie. Renald z Chatillon stał się symbolem wszystkiego, co złe w ruchu krucjatowym. Konsekwencje militarne były natychmiastowe i druzgocące. W ciągu 3 miesięcy od bitwy Saladyn zdobył praktycznie wszystkie miasta i zamki Królestwa Jerozolimskiego. Tyberiada, Akka, Jaffa, Bejrut, Sydon – wszystkie poddały się bez większego oporu. Załogi składały się głównie ze starców, kobiet i dzieci. Wszyscy zdolni do walki mężczyźni zginęli pod Hattin. 2 października 1187 roku Saladyn wkroczył do Jerozolimy. Miasto poddało się po krótkim oblężeniu. W przeciwieństwie do krzyżowców, którzy w 1099 roku urządzili rzeź mieszkańców, Saladyn oszczędził ludność. Chrześcijanie mogli wykupić swoją wolność lub odejść bezpiecznie do portów nadmorskich. Dla muzułmanów było to wypełnienie religijnego obowiązku. Jerozolima, trzecie najświętsze miasto islamu, wróciła do rąk wiernych po 88 latach okupacji. Meczet Al-Aksa, który krzyżowcy zamienili w siedzibę templariuszy, został oczyszczony i przywrócony do kultu. Dla chrześcijańskiej Europy wiadomość o utracie Jerozolimy była szokiem. Papież Urban III podobno zmarł z wrażenia, gdy usłyszał o klęsce. Jego następca Grzegorz VIII ogłosił trzecią krucjatę. Bitwa pod Hattin była punktem zwrotnym w historii krucjat. Nigdy więcej krzyżowcy nie zdołali na trwałe odzyskać kontroli nad Jerozolimą. Trzecia krucjata, prowadzona przez Ryszarda Lwie Serce, Filipa Augusta i Fryderyka Barbarossę, zakończyła się jedynie częściowym sukcesem. Odzyskano kilka miast portowych, ale święte miasto pozostało w rękach muzułmańskich. Dla mnie osobiście najbardziej fascynujący jest fakt, że bitwa pod Hattin pokazuje, jak decyzje pojedynczych ludzi mogą zmienić losy całych cywilizacji. Gdyby król Gwidon posłuchał Rajmunda z Trypolisu i pozostał w Saforii, historia mogłaby potoczyć się zupełnie inaczej. Zakony rycerskie, templariusze i hospitalierzy odbudowały swoje szeregi, ale nigdy nie odzyskały dawnej potęgi w Ziemi Świętej. Templariusze przenieśli się na Cypr, a potem do Europy, gdzie w XIV wieku zostali rozwiązani przez króla Francji Filipa IV. Hospitalierzy przetrwali, przekształcając się w zakon maltański, który istnieje do dziś. Zakony rycerskie średniowiecza były znacznie bardziej skomplikowane niż uproszczone wersje, które zwykle widzimy w filmach czy grach. W materiałach uzupełniających pokazuję zbroje charakterystyczne dla każdego zakonu, techniki walki, logistykę kampanii i osobiste historie, wszystko bez nowoczesnych uproszczeń czy ocen spoza kontekstu epoki. Link jest w opisie. Dla Polski historia krucjat ma szczególne znaczenie. Nasz kraj przez wieki pełnił rolę przedmurza chrześcijaństwa, antemurale Christianitatis, broniąc Europy przed najazdami ze wschodu. Polscy rycerze uczestniczyli w wyprawach krzyżowych, a tradycje rycerskie kształtowały polską kulturę wojskową przez stulecia. Związki między bitwą pod Hattin a późniejszą historią Polski są mniej bezpośrednie, ale równie interesujące. Zakon krzyżacki, który powstał podczas trzeciej krucjaty jako organizacja szpitalna, później przeniósł swoją działalność nad Bałtyk, gdzie przez wieki kształtował losy regionu, często w konflikcie z Polską. Do dziś możemy oglądać pozostałości epoki krucjat. Roki Hattin wciąż wznoszą się nad jeziorem Tyberiadzkim w dzisiejszym Izraelu. Ruiny zamków krzyżowców, Krak des Chevaliers w Syrii, Belvoir nad Jordanem, Montfort w Galilei świadczą o potędze, która runęła tamtego lipcowego dnia. Bitwa pod Hattin pozostaje przedmiotem sporów historyków. Niektórzy widzą w niej dowód na wyższość taktyki muzułmańskiej, inni podkreślają błędy dowodzenia po stronie chrześcijańskiej. Prawda, jak zwykle, leży pośrodku. Saladyn był genialnym strategiem, który doskonale wykorzystał słabości przeciwnika. Ale to głupota i pycha chrześcijańskich przywódców, szczególnie Gerarda de Ridefort i Renalda z Chatillon, doprowadziły armię krzyżowców do sytuacji bez wyjścia. Czy mogliście sobie wyobrazić, jak to było stać w tamtych szeregach, z armią otoczoną ze wszystkich stron, bez wody, bez nadziei, patrząc, jak słońce wschodzi nad ostatnim dniem twojego życia? To pytanie warto sobie zadać, gdy czytamy o średniowiecznych bitwach. Widzieliśmy w tym filmie, jak 20 tysięcy muzułmanów pod wodzą Saladyna pokonało armię krzyżowców w bitwie pod Hattin.
Ale prawdziwa lekcja tej historii nie dotyczy tylko liczebności wojsk czy taktyki wojskowej. Bitwa pod Hattin pokazuje, że nawet najpotężniejsza armia może zostać zniszczona przez kombinację złego dowodzenia, ignorowania rad doświadczonych doradców i lekceważenia warunków terenowych. Rycerze chrześcijańscy przegrali nie dlatego, że byli słabsi czy gorzej uzbrojeni. Przegrali, bo ich przywódcy popełnili serię katastrofalnych błędów. Saladyn z kolei pokazał, że cierpliwość, znajomość przeciwnika i umiejętność czekania na odpowiedni moment mogą być potężniejsze niż najcięższa zbroja. Jego strategia odcinania krzyżowców od wody była prosta, ale genialna w swojej skuteczności. Wojny krzyżowe trwały jeszcze prawie 100 lat po Hattin, ale ich charakter się zmienił. Z wielkiej wyprawy religijnej stały się serią coraz bardziej desperackich prób odzyskania tego, co zostało utracone tamtego lipcowego dnia 1187 roku. Historia bitwy pod Hattin pozostaje aktualna do dziś. Uczy nas o konsekwencjach pychy, o cenie ignorowania dobrych rad, o znaczeniu przywództwa w sytuacjach kryzysowych. To lekcje, które warto pamiętać nie tylko studiując średniowieczne bitwy, ale w każdym aspekcie życia. Jeśli ten film wzbudził Twoje zainteresowanie bitwą pod Hattin lub taktykami wojskowymi krucjat, napisz w komentarzu, który aspekt chciałbyś zobaczyć omówiony szczegółowo. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, kliknij przycisk subskrypcji już teraz, żeby śledzić całą naszą serię o krucjatach. I koniecznie obejrzyj film, który właśnie pojawia się na Twoim ekranie. Kontynuuję tę fascynującą podróż przez średniowieczną historię.